I już.
Woda życia kolei.
I już, i już. I już.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, siódemeczka. Lusi Amator Przygodowy z kanału. Witam. I elf nam odjeżdża. Witam, cześć. Lusi Amator Przygodowy z kanału z YouTube'a. Bo wiem, że nagrywałeś chyba. Lusi Amator Przygodowy jestem z kanału, jak co. Wiem, że tu Kacper chyba z Bielska nagrywa i wiem, myślałem, że to ty. Ale to nie ty, aha. Dla siebie, aha. A, ale żem trafił. <laughs> Masakra. No fajnie, dzięki, na razie. Pasja, kolejnictwo, to miłość, to jest to. No i co? Jedziemy dalej. Korfanty nam pojechał. Tu widzimy, elf nam z pierwszego toru pojechał. Tu nam drugi stoi. No jest pięknie. Zawaliłem, bo akurat nie miałem jednego, dwóch składów nie miałem, ale musiałem odpocząć, naprawdę. Mamy praca i my nie zarabiamy na tym. To jest nasza pasja. Nie mamy, nawet jakbyśmy mieli, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy subów albo więcej, to pewnie też by to była pasja, bo w tyłku mam filozofię taką, żeby z kogoś zdzielać. Trzeba pracować, trzeba się rozwijać, ale jednak no coś pięknego, patrz, złożył, złożony został, ale no pasja wygrywa tutaj.
Nie mam tej stabilizacji, bo mi się akurat bateria wyładowała. Nie wiem, parę minut baterii. Tamta kamera pierwsza była najlepsza. Do osiemdziesięciu minut. Tu parę i jest masakra. Mamy elfa na rozbiegu. Numery widzicie, to nie będę pokazywał, zresztą pasjonaci bardziej wiedzą gdzie, co, jak. Ja to pokazuję ze strony szarego człowieka. Inna koncepcja stylistyczna w filozofii. No i co? Jedziemy dalej. Może coś się jeszcze uda Warszawę zgrać. Zobaczymy. Lusi Amator Przygodowy z kanału z Rosuchu z Bielska Białej. Zawsze i wszędzie koleją. Yeah. Nie chcę mieć yy, E N siedemdziesiąt pięć.
Pięć.
Nie widzę numeru, jestem ślepy. Jestem, jestem ślepy, ale wy pewnie zobaczycie. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Yeah! No i ci powiem, że, że miałem... Nie wiem, czy coś mówić, co zapomniałem. O, ślicznie. Tym datem też właśnie, Boże. Miałem, kurde, już byłem tak przy, przytegowany. Patrzę, łoku. I, i wiesz co, złapałem, co mnie dziwi teraz na Katowice Impulsa. Więc to myślę, tak jeszcze zapowiedziałem, będzie albo Elf, albo dwu, ten dwukwaterowy N pięćdziesiąt siedem.
Mhm.
Patrzę się Impuls, normalnie byłem w szoku.
O, oni tutaj też mieszają te składy.
A pamiętasz, a ty nie, a nie, pamiętasz.
A dużo rzeczy pamiętam.
Yy, w linii sto siedemnaście jeździła zielona z dwoma wagonami czeskimi.
Jeździła, jeździła.
Yy, i cargo. No to jeszcze ma masakra.
Jeździła. zero sześć w ogóle. To była chyba w ogóle ostatnia służba zero sześć na polskich torach.
zero sześć, potem była zero siedem, potem była zero siedem.
Potem była zero, a jeszcze tak. Pamiętam, pamiętam. To na Zwardoń takie jeździły.
Ale że masakra.
Jechało właśnie siódemka, bo czasami w ogóle E T dwa dwa.
No. A wiesz co ja miałem? Do Lublińca yy, E T dwadzieścia dwa.
No, E T dwadzieścia dwa też wypożyczali.
By, byk, byk, no, z dwoma wagonami.
O, oni wtedy na początku też wypożyczali E T dwadzieścia dwa i one też tu jeździły właśnie na przykład Katowice Bielsko. To jeździł.
Co mi się podoba na pierwszym torze? Elf nam jedzie do Katowic siedemnasta pięćdziesiąt sześć. Zauważ sobie na pierwszym torze, stań se tam, gdzie Racibórz wjeżdża. Nie wiem, czy widziałeś. Pociąg jest iluzją. Wiedziałeś o tym? Nagraj se tam film. Wiesz, jak super wygląda? Ci nie mogę teraz pokazać, bo ja nawet nie wiem, to jest kamera. Pierwsze miałem zwykły, ten teraz jest Full H D, nie? Ale Rozdwaja się. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi. Na pierwszym y, torze. Byłeś tam, to musisz wiedzieć. N pięćdziesiąt siedem zero zero D. Pięknie. On się tam rozdwaja, że jedzie jakby tak, lekko i tak. I się wydaje, że on jedzie w dwóch kierunkach. Więc zauważ sobie, stań sobie na pierwszym torze i sobie popatrz, jak on odjeżdża.
To A.
No na pierwszy A, tak. Ale nie, nawet jak Pendolino odjeżdża, to sobie zobaczysz, że no mistrzostwo świata. A Kacper ma super filmy, nie wiem jak on to odrabia filozoficznie, ale taka jest wręcz nierealna ta zieleń. Tak nie wiem, albo podrabia, albo coś, bo tak prześliczne to jest. Słuchaj, no mistrzostwo. To, co zrobił tam, na Bielsku, na tym, to jest klasa. Także potęga, potęga. Właśnie Kacpra, Kamila, yy, Nikodema, młodzi ludzie, a tak nagrywają, że no wiele, wiele jeszcze innych, tylko że mówię, no oni tak może się, lubię go oglądać, Mata lubię oglądać strasznie. Bartka, Piotrka, Krzyśka ten siedem czy ileś, on pięknie, o jest, to jest mistrzostwo. Gagarin fajnie robi. Ten Wigmur fajnie, super, super rzecz. Bo ja to wchodzę w taką filozofię inną, ja to wiem.
A patrzcie, co się dzieje.
Co?
Bielski ten. Patrzę, ten oscypek zaczyna w Bielsku. Ale nie, nie jeden z Zakopanego, drugą zaczyna w Bielsku.
Jest, ciekawe. Ty ja, a, ej, ale nie, może być zastępca?
No i już mnie coś zaskoczyło. Nie, bo w ogóle nie, nie ma nic na przyjazdach. Jeszcze patrzyłem przyjazd i nie ma.
Aha. No, no. Ale ja... Sorry, będziesz na filmie, ja też pierwsza.
Spoko, ja nie mam problemu.
Ja, ja sobie myślę, przecież ja nagrywam. Sorry, ja nie ten, tylko żebyś sobie nie pomyślał, że jakiś menel przyszedł. Czekaj, już tylko skończę, to nie dokończę.
Jasne, jasne. Ty, no to jak on tu zaczyna, to oni już go mogą wstawiać za jakieś parę minut.
To już go można stawiać, no.
Bo ten, co będzie jechał na Gdynię, to on może mieć ciekawe ten, yy, wagony i w ogóle ciekawe zestawienie.
Tam, no, wiem, wagony.
Sprawdzę sobie to.
No, no. Co ona robi, to aż tak piszczy strasznie. Co ona robi, tak piszczy strasznie.
Ale, ale tak sobie to
Aha.
jak pan łapie, bo
<laughs> No co? Co? Pod wiatą, no. Pod wiatą. No. No, no. No, no. Masakra. Jedzie na pierwszym, faktycznie, bo tam był czerwony. Nagrywaj, nagrywaj. Kurde, ale cię śmigłem. Przepraszam, <laughs> moja, moja bardzo wielka wina.
Nie obrażę się, nie wytoczę procesu.
A nie, <laughs> to nie? Jak, a bo wy macie system, bo strajkowy zaś na kamerze będzie w tematach trudnych. Czyli teraz masz, tak? Tak.
Czy?
No, ze, z maturą.
Nie, za rok dopiero.
A, a.
Teraz miałem wolny jeszcze. Ale to ostatni rok, ale roboty jest dużo do, do tego wszystkiego, bo... O, jedzie, jeden trzy trzy jeden, już, już widzę po, po czole.
No, no. No. A mi się one podobają. Nie wiem czemu. Wiesz, wiesz tylko jaką mają wadę?
Malo, malo...
Wózek masz, jak wejdziesz. Kiedyś na Podlesiu on stanął. Była awaria prądu i nas tak, wiesz, był remont mostu. Był remont mostu, wiesz, w tym. I e, ściągali nas normalnie. Nie mógł dojechać do Kęt, do Podlesia. I stanął trzysta metrów stąd, powiedział, nie będzie ryzykował, bo nie ma szans, żeby, wiesz, nie będzie ryzykował. No i nas ściągali. No to się tak wydaje, że to jest... Sorry, nie, nie chcę przesadzić, bo ale chyba było style. Normalnie nas ściągał maszynista, źle jest od zewnątrz, tu jeszcze jest naniesione, bo to jest specjalne, to jest pierony, a właśnie na przykład elf ci się wysunie, już masz to,
Słuchaj. Ale słuchaj, bo byłem kiedyś na tym, na...
ja wiem, elegancję, rozumiesz, o co mi chodzi.
Yy...
No jedzie E U zero siedem zero zero pięć, piękna niebieska. Jezu, czemu nie ma zielonych? Mi się tak podobało zielone. Albo przynajmniej kremowa jak była.
A to tam parę sztuk się znajdzie gdzieś w kraju, tak zostawiają specjalnie.
A wiesz, jeszcze był denaturat. Taki był fioletowy, pamiętasz?
Fioletowych to...
Denaturaty się mówiło na nie.
To już fioletowych już nie ma.
No ale pamiętasz? Kojarzysz tak?
Pamiętam, bo to było to, że, że, że oni przekazywali skarb
Pamiętam.
No, no. No i co? Z Bielska Białej z rozbiegu. Lusi Amator Przygodowy. Yeah! Ja dzisiaj mam dzień, ja ci powiem, jak ja będę dzisiaj był w robocie, się śmieję. O czternastej mam jakiś taki dzień zmotegowany, że myślę, że jest wcześniej. O czternastej ci powiem, no nie wiem, bo bym kogoś się w robocie zabił. No, no nie wiem, no wszystko mi z rąk leci, jakżebym jechał. Nie, nie wiem co gdzie jedzie, o której godzinie, coś dziś. Dzisiaj mam po prostu dzień taki, że nawet...
Czekaj, to się tutaj będzie wjeżdżał na drugą stronę.
No. Warszawa, no. Ale że ten już jest? Dobra, ja z tego wgram. Wiesz, to muszę jeszcze bilet kupić. Też mógłbym ten, ale... Ale mi minęło szybko. Fajnie podziękował ci też, wiesz, za wszystko, za to, że stał. Pozdrów tam kogo znasz. Ja mówię, ja tylko jestem amatorem. Ja kręcę filozofią, innymi schematami, wykreowana stylistyka. Co wiem, to wiem, co nie wiem, to nie wiem. Wali mnie to oni, bo oni wszystko, wiesz, jak wiedzą. Mi się podobało strasznie, na przykład strasznie został, ci co właśnie fajnie nagrywają, są strasznie banowani. Nikodem miał na filmie, je, jechał gdzieś w Polskę, miał fajnie, wiesz, że jedzie, opowiadają z Bartkiem M K, że tam, patrz, to jest Dart, to jest ten, a to jest Field, a to, a to jest y, N pięćdziesiąt siedem, a to jest y, Byczek, a to jest ten y, Gagarin, popatrz, Robo Gagarin mamy. Bardzo fajny film i tak został zbanowany. Fajnie, ale właśnie ja nie lubię takiej. Wiedza jest, wiedza jest piękna, ale jedno, nauka jest pochodną wiedzy, ale nauka E P O zero siedem tysiąc szesnaście, ale y, Nauka kojarzy mi się ze szkołą, pracą, z tym. Ja, ja nie chcę takiej, wiesz, nauki typowej dawać do, do tego. Nie ma sensu. Szary człowiek ci, ci nie powie, że to jest e, siódemka, tylko szary człowiek ci powie, ale fajny pociąg. No jak go zachęcić, żeby jechał?
O, patrz, mają piec węglowy osobny w sypialce.
Osobny, no, no. Ale jazda. Fajnie, fajnie. No, ale jazda widać. Fajnie. No i dobra, na razie koniec relacji. Z Bielska Biała i Lusi Amator Przygodowy. Jedźcie z nami, jedźcie z nami, jedźcie z nami. Zawsze koleją. Yeah! Jedziemy dalej. Yeah! Tu moja przygoda się kończy. T L K jadą. Wracamy. N pięćdziesiąt siedem jeden trzy trzy jeden. No i co? Do zaś. Na czubie siódemka. Tam elf. Pamiętajcie, zawsze i wszędzie koleją. Jedziemy spokojnie. No na N pięćdziesiąt siedem złapką to tak. Pięknie nam wjechał. No, piękną siódemkę. Tutaj dobiliśmy do Gdyni Głównej na osiemnasta czterdzieści dziewięć. Piękny właśnie ten dymiący kamień siódemki. Zresztą tego wycina, bo nic. Tu jest elf piękny. Katowic.
Alp do Katowic. Tam jest piękna siódemka. No a my jedziemy do domu. No i co? Z Bielska Białej ze stacji wszystkie składy. On jedzie później, więc musimy wsiąść. Tam pięćdziesiąt siedem jeden trzy trzy jeden. Zawsze i wszędzie koleją. Tam też N pięćdziesiąt siedem jedzie. Lusi Amator Przygodowy z kanału Zawsze i wszędzie koleją. Yeah! Ruszamy, tu mamy elfa. Za chwilę zobaczymy siódemeczkę. Co ciekawe, jest to jedna z pierwszych siódemek. Jedna E P O siedem zero szesnaście. Przecież tamta była wcześniejsza. Które mieli. A tu elfa. Pięknie. Zawsze i wszędzie koleją. Pierwsza stacja w Bielsku Białej, siódemki, czy obrzeża miasta. No i co, jedziemy w N pięćdziesiąt siedem, dzisiaj piękny dzień. Dwie siódemki, impuls, chyba z dwa elfy, dwa N pięćdziesiąt siedem. No będzie co wspominać. Na razie koniec relacji, jedźcie z nami, jedźcie z nami, jedźcie z nami. Lusi Amator Przygodowy. Tym, co żeśmy przyjechali, dwa tysiące pięćdziesiąt siedem, dwa tysiące sześć. Już mi się telefon rozsypał. O, dwa tysiące sześć. Było do przewidzenia. No i T N tysiąc trzysta trzydzieści jeden jedziemy. Widać ładnie głęboką łąkę. No i co? Jedźcie zawsze i wszędzie koleją.
Ja mam to przygotować kanału. No i co, jedziemy do N pięćdziesiąt siedem. jeden trzy trzy jeden. Coś pięknego. Mówiąc kolokwialnie, piękny kibel. Szkło, herbatka, historia, stary skład. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jest amator przygodowy. Tylko przypominam sobie, że byłem jak radio. Przejeżdżamy. Do widzenia. N pięćdziesiąt siedem. Starym kiblem, można było powiedzieć jeden trzy trzy jeden. Coś pięknego. Ile jeszcze lat to pojedzie? Ma ten pięćdziesiąt siedem, bo wziął jedno. Klimacik. Jest klimat. Jeszcze jedno. Nie wiadomo, ile jeszcze to pojedzie. I jesteśmy unikalni. Zwalamy to, co być może nie wiadomo ile lat pojedzie. Kochamy to. Yeah! Jesteśmy już w domu. No coś się da, udało uchwycić. Wiadomo, nie najwięcej.
Dziękuję, do widzenia.
Widzenia. No i co, mamy klasyka N pięćdziesiąt siedem jeden trzy trzy jeden. Zawsze i wszędzie koleją. Do widzenia, miłej pracy. Jesteśmy w domu. Mieliśmy parę składów pięknych, uchwyconych. Najbardziej mnie tak angażował ten impuls.
No i co? Jedziemy dalej. Było nerwowo, ale może być pięknie. Trzeba powiedzieć pasjonatom, co się dzieje w składzie. Byśmy dali radę. Yeah! Andrychów, jesteśmy w domu. Koniec relacji. Podsumowanie. Nie podskakuję. Nie mówię. Dziękuję Kacprowi, więc dziękuję za zaangażowanie. Jego wiedza jest bardzo duża. Nie można tego określić. Fajnie nagrywa, fajny ma ten. Spotkałem Kacpera, który nagrywa. Prawdopodobnie to jest ten, którego od wielu lat znam, ale no jest fajnie. Po prostu powiem szczerze, że jest bardzo dobrze. Na razie koniec relacji. Z rozluchu, z Bielska Białej, z Andrychowa już było mało, więc z Bielska Białej. Przepraszam, że znowu z Bielska Białej, no ale cóż można, cóż nie można. Hm. No więcej można. Tyle co można. Hm. Yeah. Yeah. No właśnie. Kurna, kurna, kurna. Hm. Czemu tu nic nikt nie mówi? A, bo jesteśmy w domu. No to co? No nie rzeknij. Jesteśmy w domu. Muszę to powiedzieć. Koniec relacji.